Dzień dobry, szanowni państwo. Na razie widzicie tylko moje nogi, ale to dlatego, bo dopiero do państwa schodzę. A dlaczego schodzę? Ponieważ zaczynamy najnowszy odcinek programu Kto Pana tutaj wpuścił. Ja nazywam się Rafał Jarząbek i proponuję, żeby już się nie ociągać, tylko po prostu, żeby zacząć oglądanie. A te dwa ostatnie schodki to zeskoczę. O, gramy. Jak możecie zauważyć, dzisiejszy odcinek taki trochę chodzony się zapowiada, bo najpierw były schody, teraz pasy, a w ostatnich tygodniach to Rafał Trzaskowski zadbał o to, żebym ja się też sporo ruszał. No i takim sposobem dochodzimy do kosza, który może być również pewnego rodzaju metaforą, ponieważ cała kampania Rafała Trzaskowskiego, no można by powiedzieć, że jest do wyrzucenia. Przegrał. Ale te materiały, które nagraliśmy podczas spotkań z Rafałem Trzaskowskim, do wyrzucenia nie są. Dlatego spójrzmy może, jak to wszystko wyglądało i odświeżmy sobie jeszcze te ostatnie dni kampanii, gdzie musiałem chodzić, a Rafał Trzaskowski musiał uciekać.
Moi drodzy, unieśmy biało-czerwone flagi raz jeszcze. Czy chcemy prezydenta, który będzie łączył?
Niezależnych od rządów.
Kolejny raz i za każdym
Donalda Tuska.
Witam pana.
razem, jak jestem w Polsce, widzę
Dzień dobry. Co pani rozdaje?
Informacje na temat pana Nawrockiego, jaką jest osobowością.
ze swoich To wam w Wielkopolsce oczywiście tego nie trzeba tłumaczyć.
Jaką jest? Pani pokaże.
Ale to bardzo ważne, sobie nie dać
Charakter osobowości. Czyta pani.
Najpaskudniejsze gwiazdy, jakie posiada, to anioł śmierci, dwie sztuki.
realizować swoje
A to jak już się pani wyszła, to z tarota?
Bardzo rzadka się zdarza.
i o tym
Proszę?
To jakieś karty pani stawiała mu, czy co?
są te wybory.
Nie, to jest nauka o energii.
Żebyśmy się skoncentrowali na tym, co
A, o energii, dobrze.
Energii człowieka.
najważniejsze. Na tym, żeby właśnie realizować marzenia.
Taką energią się charakteryzuje
A dzisiaj możemy się ścigać z najsilniejszymi w Europie i najsilniejszymi na świecie.
kandydat Karol Nawrocki, którego się tak boimy. Uważam, że bardzo słusznie, bo wszystko to, co jego charakteryzuje, to jeśli by wygrał, to przejdzie na nas.
Nasi dziadkowie, nasze historyczne.
No tak. Pan Murański mówił podobne rzeczy.
Nigdy, nigdy Polska nie była tak silna.
To znaczy, że jest coś na rzeczy.
Dzisiaj mamy największą gospodarkę rozwija się i wzmocnić na przyszłość.
A, dziękuję. Dzień dobry. Patrzę, co tutaj jest.
Chcemy inwestować w rozwiązania związane ze sztuczną inteligencją, chcemy inwestować w transformację energetyczną również tutaj, w Wielkopolsce.
Tak, to ja bym prosił jakiś taki komentarz do tego, co tutaj widzimy.
To jest olbrzymia szansa dla nas wszystkich i dla naszej gospodarki.
Walczymy o to, żeby przez Kalisz nie szedł bypass, który niestety nasze miasto rozjedzie na pół.
Ale dzisiaj właśnie chodzi o to, żeby nie konkurować już tylko kosztami pracy, nie mówić tylko o infrastrukturze, która naprawdę w porównaniu do reszty Europy jest coraz bardziej nowoczesna.
To, że ulica Elektryczna zniknie, to jedno, ale niestety bypass przecina główną drogę dojazdową do miasta od Brzezin, od Szałego, od Godzież. My walczymy.
Nikt tego nie będzie, tak? Tam rządzi Platforma Obywatelska, tak?
Prezydentem Rzeczpospolitej.
Aha.
Bo tamten został wyrzucony, a teraz rządzi, cały zarząd jest
Dzisiaj obserwowaliście to, jak Jacek Kurski już się
CPK z Platformy. Nie chcą z nami rozmawiać. Mieliśmy się spotkać od lutego do tej pory, nie mamy spotkania z nimi, tak? Nie mamy żadnych planów, nie wiemy już nic.
Ma, cześć.
Dzień dobry.
Co tam? Gabrysia.
Możecie jeszcze raz.
Tak? Bo nie zapamiętam. Gabrysia?
I to wam wszystkim też tutaj obiecuję.
Grażyna masz na imię?
Ale blisko.
Możemy teraz dubel?
Nie, nie.
Przepraszam, bo ja mam na imię Rafał.
Idź, idź stąd, idź człowieku, bo ja się brzydzę, idź stąd.
Dlaczego pan się brzydzi?
Idź stąd.
No dlaczego tak robicie?
Idź stąd.
Pomóż mi.
Ja się brzydzę.
Czym pan się brzydzi?
Idź. Bieg.
Co?
Idź stąd.
Proszę pana, wszyscy się zmieścimy pod biało-czerwoną.
Idź stąd. Szukaj sobie innych przyjaciół.
Nie, ja pana bardzo lubię. Załatwisz takie coś, żeby podtrzymać?
Jeszcze będzie przepięknie.
Jeszcze będzie
Normalnie.
Ale kiedy będzie wreszcie normalnie? Bo to już było śpiewane przed wyborami tymi parlamentarnymi. To jeszcze nie jest? A, no marsz.
Tutaj w Kaliszu.
A jest Sarenka gdzieś?
Kto?
Sarenka.
A no i w końcu nie wiem, kto to jest ta sarenka.
Dzień dobry.
Panie ministrze! Panie ministrze, jak pan ocenia prawdomówność pana Murańskiego?
A pani Moniko, jest pani tutaj z Kalisza?
Panie ministrze, jak pan ocenia prawdomówność pana Murańskiego?
Polska cała na Rafała! Polska cała!
Panie ministrze, jakby pan ocenił prawdomówność pana Murańskiego? Panie ministrze, jak pan oceni prawdomówność pana Murańskiego? Czy to jest autorytet? Przepraszam. Panie ministrze, czy Jacek Murański to jest jakiś autorytet dla Donalda Tuska?
Pani Moniko, ja...
Dzień dobry, panie Marcinkiewicz, pytanie mam do pana o te SMS-y z tymi narkotykami.
Nie, nie, halo, proszę panią.
I też tłumaczyłem to przez te ostatnie lata, że to nie ma nic wspólnego z ideologią.
Proszę nie ulegać prowokacjom. Ja wiem, że oni są prowokatorami.
I jak ktokolwiek, tak jak prezydent Andrzej Duda, nazywa
To może tutaj pana ministra się zapytałem. Panie ministrze, czy zamieni pan z nami dwa słowa?
to jest wszyscy jesteśmy równi i wszyscy mamy równe prawa.
Nie jestem dopuszczany do pana, ale chciałem się zapytać, czy pan Murański jest autorytetem dla was i dla pana Donalda Tuska?
Najważniejszy jest szacunek. Obiecuję, jeżeli zostanę prezydentem, to będę miał szacunek absolutnie do wszystkich.
Proszę pana, rozmawiam z bratem, może pan to uszanować?
Wszystkich, również tych, którzy myślą zupełnie inaczej.
Prywatna, rodzinna rozmowa, pozwoli pan?
A czy pozwoli pan, że zadam pytanie jednak do pana w imieniu naszych widzów oraz Polaków?
I dlatego dzisiaj ramię w ramię
Przeszkadzają?
Otrzymał pan właśnie odpowiedź.
Pozwoli, czy może pan nie nagrywać rozmowy prywatnej z moim bratem?
Jest pan na wiecu, jest pan w miejscu publicznym.
Nagrywać?
Właśnie pan dostał
Pan cały czas ministrem, to się nie zmienia. To się nie zmienia, panie ministrze. Cały czas jest się ministrem, nawet jak się z bratem rozmawia.
Dostał pan odpowiedź.
Panie ministrze, no zatrzyma się pan na sekundę, porozmawia z nami.
Dziękuję pani Moniko.
Panie ministrze.
Wszystkiego dobrego.
Polska cała! Na Rafała! Polska
cała! Na Rafała! Polska cała! Na Rafała!
No i tak z każdym jednym jest, no.
Kiedy będzie wywiad znowu? Przepraszam, bo pan już widzę, że pan tutaj czai się, żeby... Mogę ale nie.
Rolnikiem.
Kiedy będzie wywiad? Bo ten pan jest zdolny do wszystkiego, tego pana trzeba mieć na oku, bo ten pan przed chwilą próbował albo się czaił do tego, żeby otworzyć sobie barierki i wbiec. Naprawdę, trzeba tego pana bardzo pilnować, bo ten pan jest niestety niepoczytalny. Ten pan jest funkcjonariuszem medialnym.
Panie pośle, spotkamy się w sądzie. Za słowa o tym niepoczytalnym.
Za co? Proszę bardzo, no.
Proszę bardzo.
Ale pana zachowanie jest udokumentowane tutaj.
Chciałbym, żeby pan wiedział, że teraz faktycznie spotkamy się w sądzie. Za te słowa.
No rozumiem, ale czy uważa pan, że pan jest przewidywalną osobą?
Proszę mi nie przeszkadzać w pracy dziennikarza.
Nie przeszkadzam panu, ale pana praca to nie jest praca dziennikarska.
Będziemy wszystko to oglądać w sądzie. Po co?
Tak, i zacznę od tego, że to też jest nie tylko kwestia prosta, że wszyscy uwielbiamy polskie jedzenie i że ono jest najlepsze w Europie.
Po co? Po co, chłopaki? Panie ministrze, chciałbym się zapytać o spoty profrekwencyjne, które pan zamieszczał.
I też, proszę Państwa,
Skąd pan je miał?
na ostatnich dwóch wiecach, ale w mojej kampanii pracuje Amerykanin, który ma 18 lat i on za każdym razem, jak tylko jest serwowany jakikolwiek posiłek, to się nie może nadziwić, jak genialne jedzenie jest w Polsce.
Panie ministrze, skąd były te spoty? Jedna setka, panie ministrze.
Ale tu nie ma wypowiedzi.
Jedno pytanie, jedna odpowiedź, ale nie przepychaj mnie tak bardzo, bo się przewrócisz. Panie ministrze.
Pani Lucyno, proszę mi powiedzieć, co panią najbardziej wkurzyło w tamtych rządach? Która osoba powinna być rozliczona pierwsza?
Panie Marcinkiewicz, czy te SMS-y to prawdziwe SMS-y? Naprawdę proponował pan narkotyki?
Niech pan przestanie.
Proste pytanie. A pana ministra chciałem zapytać o pana Murańskiego, czy to jest jakiś autorytet dla Donalda Tuska albo dla pana?
Widzicie Państwo wystąpienie pana Czarnka, który już chce wracać, prawda?
Może...
Niech najpierw się rozliczy z tych wszystkich pieniędzy, które rozdawał na lewo i na prawo, bez żadnych procesów.
Różnica między nami polega na tym, że ja nie używam żadnych inwektyw w stosunku do pana.
Pan mi grozi sądem i o coś prosi.
Nie, ja nie grożę panu sądem. Proszę pana, ja panu nie grożę, ja pana tylko uprzedzam,
Pan na Białoruś powinien jechać wywiad.
Zbyt wolny, dlatego
że spotkamy się w sądzie za
A
że to
pana słowa.
ja mam podstawy, żeby twierdzić, że jest pan nieprzewidywalny.
musi być jasne, że to nie chodzi o żadną zemstę, tylko o
Świetnie, świetnie.
Jeżeli pan chce, żebym to orzekł sąd,
rozliczenie sprawy.
Będzie pan to udowadniał. Będzie pan to udowadniał.
Ale jest konieczne,
to pan będzie mi musiał
Naprawdę?
i to nawet nie chodzi o to, że pasuje krew gotuje, bo też, ale chodzi o to, że to
Naprawdę będzie pan to udowadniał. Panie Marcinkiewicz, czy bierze pan narkotyki i proponuje innym?
Widzi pan, jak się pan
jest po prostu psucie państwa.
Proszę pana, widział pan SMS-y pana, widział pan SMS-y pana Marcinkiewicza.
zachowuje jako osoba nieprzewidywalna.
Swoje widział.
Oni muszą
Zbadał się.
Pana
Zbadał się. Dlaczego pani nie chce się zbadać i dlaczego nie chce się zbadać Rafał Trzaskowski?
Badanie. To Nawrocki ma problem. Nawrocki ma problem.
Cała Polska to widziała i już
Ale tutaj w sztabie Rafała Trzaskowskiego wiemy, że są proponowane narkotyki.
ceny. I to też Państwu obiecuję, że będę tego bardzo skrupulatnie pilnował.
Co?
Rozliczę.
A teraz już się wstydzisz kolegów, co? Wstydzisz się kolegów. Co, bo widzą? A?
Cześć dziewczyny.
No, to jest właśnie cała platforma, nie?
Żegnamy, panie redaktorze.
Tutaj sobie pogadamy, pogadamy, a jak piątkę przybić przy ludziach, to już się wstydzimy.
Podać sobie rękę bez problemu, dziękujemy bardzo. No to nie było podanie ręki.
Ale no piąteczkę, my przecież sobie z ziomalami jesteśmy.
No bez przesady.
No co, bez przesady.
No bez przesady.
Bierzemy udział w jednym programie telewizyjnym.
Nie, nie ma problemu, nie ma problemu, żeby podać sobie rękę na do widzenia.
Cześć.
Ale macie to odważne dziewczyny w Kaliszu.
I tak was bardzo lubię.
Wielkie brawa!
Do widzenia, panie redaktorze.
Cześć.
Super.
Na razie. No nie wiem, czy będę. To jest chłopek, a to jest Jarząbek, a państwo skarżycie się, że w programie Kto Pana tutaj wpuścił cały czas tylko jestem ja i ja i ja i ja. Dlatego dzisiaj mała zmiana i chciałbym państwu przedstawić mojego redakcyjnego kolegę, specjalistę również od wchodzenia w miejsca, gdzie inni wejść by nie chcieli. Przed wami Szymon Szereda. Poznajmy się bliżej. Mam do ciebie jedno bardzo ważne pytanie, bo robię taką sondę. Dlaczego uważasz, że Szymon Szereda jest najlepszym reporterem telewizji w Polsce?
Ciężkie pytanie rzeczywiście, bo mamy samych wspaniałych reporterów, także myślę, że jest najbardziej taki z łokcia, z łokcia, buła, buła i do celu.
Ale co wyróżnia Szymona? Mhm. A czy myślisz,
Przemoc jest rozwiązaniem, uważam.
że jego zamiłowanie do muzyki disco polo pomaga mu w pracy?
Bardzo, oczywiście, no od razu nawiązuje wspólny język z wyborcami.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Za co cenisz pracę tutaj redaktora Szeredy?
Redaktora Szeredy jest jak łasica zwinny oraz nieustępliwy jak wilk. Zawsze chętnie pomoże, podpowie, podzieli się jakimś numerem telefonu na przykład jak trzeba. Jest bardzo sumienny, bardzo zaangażowany. No i po prostu taki typowy dziennikarski pies gończy.
Czyli bardziej łasica, pies, a nie łoś.
Oj, zdecydowanie, zdecydowanie wilk wręcz. Młody wilk dziennikarstwa.
Pokaż kły. Skromny, co? Zarumienił się.
Stępiony.
Nie, bo się jeszcze wystraszą.
Jak to kiedyś powiedział Grzegorz Schetyna.
Nie będę pokazywał, bo Rafał Trzaskowski się podwójnie wystraszy.
Dobra, dobra, pracuj, pracuj. Już tam Rafał przegrał, pora na jakieś inne zadania. A mi znowu ktoś słuchawki zabrał. Szymon Szereda, czy wiesz coś o tym? Nie, Szymon nie wie nic o tym, bo nie ma nawet też swoich słuchawek.
A, czy ja coś wiem o tym?
Tak.
O słuchawkach?
Tak.
Nie.
A to wiesz co? Wezmę te.
Halo. Odpowiednia do tego, by rozstrzygnąć wynik. Doszło do fałszerstwa. Izba delegowana do...
A few moments later.
Rzeczywiście aktualna władza podejmuje wszelkie wysiłki. Prorządowych mediów. Jeszcze raz. Odpowiednia do... Jeszcze raz. Ale co ty teraz dałeś? Już jest po live'ie?
Mhm, już po. Tak samo jak po dzisiejszym odcinku programu Kto Pana tutaj wpuścił, ale spokojnie, jak wszystko pójdzie dobrze, to spotkamy się za tydzień. Ja dziękuję Państwu serdecznie. Hubert, Tobie też dzięki.
Dzięki.
Spoko, nie ma problemu. Do co? Do zobaczenia. A napisy dzisiaj pójdą na drzewie.